Do tej grupy społecznej zwaną inteligencją się nie zaliczam, bo obszar zainteresowania i przedmiot moich zainteresowań jako socjologa jest, mówiąc najkrócej, obciachowy. Dlatego jestem doskonale wkomponowana w taką rzeczywistość, w której dobrze mi z obciachem, jeśli pan pozwoli. Myślę, że doświadczenie mam dłuższe niż Prawo i Sprawiedliwość, jeśli chodzi o, o obciachowość. Ale jeśli można, to ja chciałabym mówić nie o inteligencji, nie o jej korzeniach, ale chciałabym powiedzieć kilka słów o czymś, co w momencie, kiedy mówimy o roli inteligencji w kreowaniu pewnych projektów modernizacyjnych, wyzwań, które stoją przed Polską, konstruowania transformacyjno-modernizacyjno-globalizacyjnych scenariuszy. Czyli chciałabym zwrócić uwagę Państwa, że wtedy, kiedy inteligencja, która identyfikuje się z wartościami, najkrócej rzecz ujmując na prawo od centrum, zasiada ochoczo do pisania scenariuszy modernizacyjnych, to moim zdaniem nie tyle jest inteligencją, ile jest lewicą. I to jeszcze lewicą post-P R L-owską, bo wpada w takie pułapki, o których chciałam kilka słów powiedzieć. Takie pułapki, które nieprzypadkowo wyrosły moim zdaniem z P R L u i stamtąd tam, że tak powiem, zakorzenione, sprawiają, że dzisiaj zarówno wyborcy, jak i politycy mają ogromny kłopot z konstruowaniem instrumentarium rządzenia i wygrywania wyborów, właśnie dlatego, że ciągle w tej pułapce takich fałszywych dylematów tkwią. I jeśli Państwo pozwolicie, to nie o inteligencji, ale o pułapkach myślenia postperelowskiego, które, których ja nie, jakby to powiedzieć, nie odbieram lewicy prawa do tego, żeby w nich funkcjonowała i to mnie kompletnie nie martwi, to jest nie mój problem. Natomiast nie ukrywam, że kiedy słyszę ten sam sposób myślenia na prawo od centrum, to zadaję pytania, czy aby jesteśmy w pełni świadomi tego, że w gruncie rzeczy tkwimy w takiej pułapce. Może żeby to wyjaśnić na, na, na znakomitym przykładzie. To jest tak, jak w latach dziewięćdziesiątych toczyła się ustawicznie dyskusja na temat tego, od kiedy zaczyna się życie. Tak? I możemy tak dyskutować trzydzieści lat, a ustawa, która zezwala na aborcję, będzie funkcjonowała. A my w tej pułapce dylematu, prawda, kiedy zaczyna się życie, możemy latami sobie debatować. Tymczasem Przychodzi taki moment, w którym prawdziwa, prawdziwy dylemat, tak? Czy chronimy życie, czy, że tak powiem, wybieramy coś, co się nazywa prawem wyboru, po prostu praktykujemy rozwiązanie, o które nam chodzi. Dla lewicy jest lepiej, żebyśmy w nieskończoność debatowali. Wydaje mi się, że czas zobaczyć, w które debaty jesteśmy wkomponowywani i które to debaty sprawiają, że um, jakby nie, nie jest bardzo trudno jakby rozwiązywać problemy, ponieważ ustawicznie tłumaczymy się z pewnych wyborów, które w debacie czy w dyskursie publicznym naznaczone są negatywnie. Otóż ja sobie wybrałam kilka takich sfałszowanych dylematów, czy takich nie, moim zdaniem głęboko osadzonych w P R L-u stereotypów czy, czy, czy fałszywych dylematów, w których tkwimy wtedy, kiedy mówimy o postępie, modernizacji i nowoczesności. I to te fałszywe opozycje, w których tkwimy, są w ten sposób konstruowane, że po pierwsze godzimy się na taką debatę, w której tylko jedna opcja jest prawdziwa, a co więcej, tłumaczymy się z takiego myślenia, w którym zaprzeczamy, że nie jest prawdą, jakoby opcja, którą my byśmy chcieli wybrać, jest negatywnie stygmatyzowana, bo po pierwsze jest tradycyjna, tak, i wiąże się z wartościami tradycyjnymi, albo jest osadzona w P R L-u, tak? Bo jeśli na przykład mówimy o związkach zawodowych, no to przecież wiadomo, to nie jest żadna opcja, bo to jest czysty P R L. Tak ten stereotyp funkcjonuje i my go też bardzo często praktykujemy. Otóż po pierwsze, jeśli Państwo pozwolicie, definicja modernizacji, żeby było wiadomo, dlaczego jej nie lubię, dlaczego scenariuszy modernizacyjnych nie piszę i proszę, żeby nikt tego prawo od centrum nie robił. Modernizacja to zbliżanie się społeczeństwa w sposób zamierzony, celowy, planowany do uznanego modelu nowoczesności. To jest definicja profesora Sztompki, najczęściej do wzorca jakiegoś istniejącego społeczeństwa uznanego za nowoczesne. A mamy modernizować trzecią Rzeczpospolitą, więc ja pytam, czy to na pewno jest tak, że różni się to wiele od modernizacji, w której mieliśmy być tacy jak Związek Radziecki, mielibyśmy być tacy jak Japonia, Irlandia, Węgry, a może ten dylemat, w którym koniecznie modernizacja i żadna inna opcja, uzupełnimy rozwojem społeczno-gospodarczym, czyli endogennym rozwojem zgodnie z naszymi wartościami, z naszymi celami, które sobie w debacie publicznej wypracujemy, a nowoczesność i modernizacja będzie tylko instrumentem i nie będziemy żadnych scenariuszy modernizacyjnych pisać, bo w scenariuszu modernizacyjnym założone jest, i to jest ten drugi dylemat, że oto mm, chodzi o to, żeby była ciepła woda w kranach, że przytoczę ten znakomity element, a wartości, patriotyzm, chrześcijaństwo, wiara, naród i parę innych, parę innych cech naszego społeczeństwa to jest materiał do zmiany, no bo w ramach modernizacji społeczeństwo musi osiągnąć te wskaźniki tych nowoczesnych społeczeństw, do których musimy się zbliżyć, no w takim wymiarze, w jakim w tych społeczeństwach te wskaźniki funkcjonują. Proszę zwrócić uwagę, że jak mówimy modernizacja Polski, to nie ma tu Polaków. My modernizujemy Polskę. Mało tego, w tym fałszywym dylemacie kim są Polacy? Polacy są roszczeniowi, są ich potrzeby, jeśli próbują je werbalizować, to są no na pewno populistyczne i w związku z tym na ołtarzu nowoczesności i wyzwań rozwojowych to, co wiąże się z potrzebami, ze świadomością, ze stanem mentalności, to są rzeczy do zmiany. Ten fałszywy dylemat modernizacyjny ma jeszcze w Polsce w trzeciej Rzeczpospolitej taką szczególną oprawę liberalną, w której, proszę zwrócić uwagę, zastąpiliśmy prostacki marksizm prostackim liberalizmem, w którym znowu wierzymy. Ten kongres był pierwszym przez wiele godzin toczonym dyskursem, w którym z prawdziwą satysfakcją odkryłam, że większość dyskutantów nie tłumaczyła się z tego, że tak zwana niewidzialna ręka rynku, prawda, że, że w swoich poglądach nie wierzy w niewidzialną rękę rynku, która rozwiązuje wszystko. I to jest pierwsza debata, w której ze zdumieniem odkryłam, że projekt polityczny świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego ma tak wielu zwolenników. Projekt polityczny, w którym państwo jest podmiotem aktywnym, który to, co sfera publiczna jest wartością, w której dyskutanci nie powtarzają jak mantry, prawda, żeby się usprawiedliwić przed mainstreamem, że naturalnie prywatna własność, naturalnie wyłącznie wolny rynek. Otóż w tym dylemacie środowiska prawicowe, które w tej modernizacji tkwią, bardzo często ten wolny rynek, czyli jako idealny mechanizm samoczynny, kojarzą z kapitalizmem, a jeżeli jakakolwiek refleksja próbuje kierować się w stronę państwa jako instrumentu, którym naród posługuje się, żeby rozwiązywać swoje wspólnotowe interesy, potrzeby i oczekiwania, i nie jest ten naród wtedy narodem populistycznym, to pojawia się zarzut socjalizmu, bo w tych dylematach ta zła strona naznaczona jest albo tradycją, czyli zacofaniem, bo tradycja i zacofanie nabiera wartości tożsamościowej, albo naznaczona jest P R L-em, tak? To populizm, socjalizm, bo państwo. Proszę zwrócić uwagę, że to ma także swój wymiar psychologiczny, ponieważ dotyczy takich wartości, w których ta modernizacja, nowoczesność, postęp i wolny rynek potrzebuje społeczeństwa egoistów. Nawet chciwość jest dowartościowywana jako mechanizm kluczowy w aktywności człowieka, ale jest to oczywiście opakowane w indywidualizm. I proszę zwrócić uwagę, że tym samym ta opcja, która która powinna być mniej znacząca, to jest opcja wspólnotowości, ale także solidarności. Tej solidarności pisanej przez małe s, powściągliwości, ograniczonej konsumpcji. To są wartości, które znikają i w imię których jakby nie wypada podejmować decyzji. No i jest jeszcze bardzo